Witam wszystkich zgromadzonych przed ekranami w siódmym już odcinku naszej serii Zagrajmy w Tomb Raider Anniversary. Dzisiaj witam się z wami w menu głównym, ponieważ chcę wam pokazać tło, jakie się, że tak powiem, odblokowało po zakończeniu drugiego rozdziału gry. Tak ono wygląda. I przy okazji pokażę wam, jakie czasy ustanowiłem w ostatnich czterech poziomach, które przeszliśmy sobie. O, zobaczcie, na przykład świątynię Świętego Franciszka przeszedłem w równo pół godziny. Wow, co do sekundy. <laughs> Jak ja uwielbiam takie okrągłe czasy. No i reszta prezentuje się tak. No to co, możemy już wrócić do gry. Zaczniemy od zapisu 8a, czyli dokładnie tam, gdzie skończyliśmy poprzedni odcinek, od pociągnięcia za tę dźwignię. No a teraz już ruszamy przed siebie i zobaczymy, co nas czeka właśnie za tymi drzwiami, które się już zdążyły schować. Te hieroglify wyglądają dość ciekawie na ścianie. No a sam korytarz, no troszkę mrocznie wygląda, ale tutaj na szczęście żadnego zagrożenia nie było. No i gdzieś dotarliśmy. O, widzę kolejnych wrogów, także trzeba się nimi zająć. Dobrze, jeden z głowy. I drugi też, więc akurat ta walka poszła sprawnie z tymi panterami. Dobrze, i pierwsza dźwignia w tym odcinku, a wiecie co, chyba będę liczył. <laughs> Także to była pierwsza dźwignia i z tego co pamiętam będą kolejni adwersarze, tak jest. Ja może zdążę, o, tutaj skoczyć. No i zobaczcie, nasi adwersarze już nie mają żadnych szans. Jakże mi przykro. Zabierzmy sobie apteczkę. I tym samym, moi drodzy, mamy już 20 razy więcej medykamentów, aniżeli maksymalna dopuszczalna liczba apteczek w legendzie. Wow. Czy tak miało być? To pytanie już zostawię wam. A w ogóle sytuację mamy następującą. 2 godziny 14 minut ogólnej gry. Pierwsza krew już się polała, pierwsze zasoby też zostały zebrane. No i jeszcze mamy do zebrania dwa artefakty, no i relikt, jedyny. Dobrze, a tymczasem skaczemy na te posągi, czy statuły. O, teraz troszeczkę się powspinamy, żeby tradycji stało się zadość. Okej.
Tutaj z tego co pamiętam właśnie gryzonie są, więc trzeba je wytępić. A za tą skrzynią znajdziemy kolejny medykament. Także nasz zapas apteczek cały czas rośnie. Nie powiem, jestem zadowolony. <laughs> O, tu jeszcze jedna apteczka. No jak mówię, w tym poziomie jest bardzo sporo łupów, najwięcej w całej grze. Spośród wszystkich leveli. Nie wiem, coś koło 35, może 36. Ale to jeszcze zobaczymy. A, nie zdążyłem. Ten drążek się co jakiś czas chowa, ale się wysuwa z powrotem, więc można spokojnie przeskoczyć. I teraz się podciągamy i znajdujemy się w kolejnym pomieszczeniu. Tak, z jednym krokodylem. Dobrze, cudem uniknąłem. Jeszcze jest jeden drań. Chodź tutaj. Troszeczkę się zabawimy. No dawaj, dawaj. Dobrze. No, to poszło sprawnie. W ogóle schowałeś mi... A, już zebrałem chyba, okej. Bo tutaj taka apteczka była mała. Ale chyba już ją zebrałem, tak. Więc wszystko jest w porządku. No to co, skaczemy do wody. Teraz sobie nieco popływamy. I mamy drugą dźwignię, która tym razem otworzy taką małą bramę. Ale trzeba się pośpieszyć, zanim ona się zamknie. I teraz tak, tutaj się znajdowała duża apteczka. I teraz szybciutko, Lara, wypłyń. No, rzutem na taśmę. No myślę, że no, cząstki sekundy decydowały o tym, czy Lara straci trochę zdrowia, czy też nie, bo akurat już tlen mi się skończył, więc no trochę szczęścia miałem. Dobra, i teraz zrobimy coś takiego. Skaczemy na tę charakterystyczną dźwignię. Właśnie akurat tutaj trzeba się, no, podciągnąć najszybciej jak to możliwe, zanim ta dźwignia opadnie. O, w ten sposób. No, chciałem to zebrać, <laughs> a Lara przełączyła za dźwignię. No nic, nic nie szkodzi. Także to już trzecia dźwignia w tym odcinku. No i teraz zbieramy ammo i skaczemy dalej. Kolejne łupy. No i tym samym dobrze idzie. No już 21 zasobów mamy. <laughs> A będzie jeszcze więcej. Teraz troszeczkę się poprzesuwamy te skrzynie.
Która akurat spadła po przełączeniu dźwigni. I ona się przyda w tym miejscu. Teraz hopsa. Do tyłu. Tutaj się śpieszymy, zanim platforma się schowa. No, udało się. O, do góry. I teraz mamy dwie możliwości. Możemy iść w lewo albo prawo. Chociaż w prawo no nie ma sensu. <laughs> Więc idziemy w lewo. O, bo zobacz, jakbyśmy w prawo szli, no to byśmy nigdzie nie dotarli de facto. I teraz dotarliśmy, moi drodzy, do takiego newralgicznego momentu, ponieważ tutaj się dosłownie zaciąłem i musiałem skorzystać z pomocy internetu, ponieważ musimy opuścić tę bramę przy pomocy haka. <gasps> Udało mi się. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Ale ja wam pokażę, jak można tę bramę opuścić przy pomocy haka, no jakby ze 100% szansą. Otóż trzeba skorzystać z celowania takiego manualnego, wycelować gdzieś w ten punkt. O, i nacisnąć klawisz właśnie odpowiedzialny za wypuszczenie haka. No i powinno wam się udać. O, dokładnie w ten sposób. No i możemy dzięki temu się stąd ogólnie wydostać. O, proszę bardzo. I czwarta dźwignia przełączona.
Kulisy programu Postaw na milion.
Tutaj jakaś zapadnia się otworzyła, niczym w Postaw na milion. <laughs> Dobra, teraz tędy. Tak, zmierzamy teraz w kierunku artefaktu. Ja wam pokażę, jak się do niego dostać. Hopsa. I hopsa. No i jesteśmy. Proszę bardzo, artefakt numer 2. I teraz przygotujemy shotguna, ponieważ musimy się zabawić. O, szarża. Dobrze. Ten też będzie szarżował. No i super. Bardzo się cieszę. Ogólnie w tym odcinku będzie dużo potyczek, więc no, trzeba tym bardziej uważać na pasek zdrowia Lary, żeby oberwała no możliwie jak najrzadziej, jeżeli chce nadal przejść tę grę bez użycia apteczek.
No dobra, co dalej na nas czeka? Zobaczmy. Kolejny pokój. Warto się rozglądać. O, tutaj muszę już zużyć jeden nabój, żeby tutaj podnieść. O właśnie, te pistolety Magnum teraz niech się spiszą. Na tę panterę, między innymi. Teraz zeskoczymy na dół. Teraz może być troszkę ciężej. Chociaż, czy ja wiem. O, jeżeli przeciwnicy na nas szarżują, no to akurat to jest dobrze, bo wtedy możemy, no, lada chwila właśnie tych przeciwników wytępić. Ale to jeszcze nie koniec walki, jak się okazuje, ponieważ zobaczcie. O, to mamy następnych chętnych, którzy już tylko się czają na naszą bohaterkę śliczną. No chodźcie. Już poślę was na drzewo. Orzesz ty, draniu. No dobra, żyjemy, żyjemy. Tu nic nie ma akurat. No to wracamy do wspinaczki. No tutaj taki charakterystyczne coś, co się przesuwa, jak tylko na to skoczymy. Okej, i teraz wyciągniemy broń, żeby trafić w ten przycisk. O, i pojawi się taki element, dzięki któremu możemy przedostać się na tę stronę i zebrać tutejsze łupy. O, ślicznie. No i możemy już wracać. O, wow, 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 nie to miałem na myśli. Nie wiem, jak to się stało. No mogłem się troszeczkę podciągnąć, ale nic nie szkodzi. No okej, ruszamy dalej. Teraz wyciągniemy sobie shotguna, bo zaatakuje nas kolejny jegomość. O, jak widzicie. No dawaj, gościu. Wiedziałem, że ci się nie uda. Ale akurat powiem wam, że shotgun jest bardzo dobrą bronią, szczególnie gdy atakuje nas jeden przeciwnik, bo wtedy możemy go ogłuszyć, jeżeli tylko go trafimy. Ale tu już sobie wyciągnę pistolety Magnum. Tak na wszelki wypadek. No i ślicznie.
Jak akurat jakiś adwersarz na nas szarżuje, no to on już nie ma szans zazwyczaj. <laughs> I to jest taki no trochę paradoks, że niby szał bojowy wykorzystuje, a jednak no nic mu to nie daje <laughs> w praktyce. Okej, to była chyba już piąta dźwignia. Nie, mam nadzieję, że się nie pomyliłem. I hopsa. Dajesz Lara. Która to już... Już mamy 70 apteczek? Jen. Ale sporo, no. Dopiero teraz poczułem, jak dużo właśnie tych medykamentów już posiadamy. To jest coś niesamowitego. A jeszcze będziemy mieć więcej, no a czemu nie? Mówiłem wam, że ten poziom zawiera bardzo dużo łupów, wręcz rekordowo dużo. Okej. Użyliśmy już 6 dźwigni. Ta szósta dźwignia coś zrobiła z tym skarabeuszem, w sensie z mechanizmem. Dobra, a my teraz pójdziemy po kolejny artefakt. Już chyba ostatni, trzeci. O, najpierw trzeba tutaj skoczyć, następnie w tę stronę. Taki troszeczkę poradnik znowu. Co należy zrobić, a co nie. <laughs> Poczekajcie chwilę. O, zrobimy coś takiego. O, i dostajemy się na tę malutką krawędź. Następnie znowu Prince of Persia Piaski Czasu, niczym książę. I mamy już ostatni artefakt, super. Dobra, jeszcze raz. O, ale tym razem dostaniemy się na tę krawędź i skaczemy na ten mechanizm. O, i zobaczcie, co się stało. Otworzyła się kolejna zapadnia. Ciekawe, czy jakaś gotówka poleciała. <laughs> Nie no, już koniec żarcików.
Tak, oczywiście nawiązałem znowu do teleturnieju Postaw na milion. Okej, to już ostatni pokój w tym poziomie. I tutaj będziemy mieć do czynienia z pewną zagadką. Najpierw sobie wysuniemy te pudła. O, będzie wróg. Dawaj, gościu. Ale ślicznie to wyszło. Za tymi pudłami znajdziemy takie małe pokoje. I warto je odwiedzić wszystkie, ponieważ można coś fajnego znaleźć. To pudło wysuniemy, o, w ten sposób. A, znowu tutaj wróg jest. Dobra, jeszcze tutaj. No, troszeczkę jest tych pokoi. Chyba 8. Dobra, zaczniemy od tej. Tu znajdziemy, moi drodzy, amunicję do shotguna, czemu nie? Tutaj natomiast mamy taki pewny hieroglif, który należy zapamiętać. Akurat tutaj na ścianie mamy symbol ptaszka i zielony gorący kubek. Tak, będę pamiętał na podstawie skojarzeń. Myślę, że będzie w ten sposób łatwiej. O, tu akurat nic nie ma. To ciekawe. Tutaj kolejny symbol, czyli tym razem litera F i waga. Także pamiętamy, zielony gorący kubek ptaszek, no i litera F waga. Tutaj jakiś coś, znaczy łańcuch i dziecko. O, w ten sposób. Łańcuch i dziecko. <laughs> W tym pokoju amunicja do chyba pistoletów Magnum, ale nie jestem pewien. Nóż i akwarium, to jest kolejny hieroglif do zapamiętania. I w tym pokoju znajdziemy też amunicję. No i to chyba wszystko. Dobrze, więc teraz rozwiążmy tę zagadkę. Nóż i akwarium. Tu się akurat zgadza, nie musimy nic robić z tym obeliskiem. Ale tu się nie wysunął obelisk. Zaraz, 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 zaraz. Poczekajcie, bo coś tu jest nie tak. Może jeszcze troszeczkę wysuniemy te pudła. Ok, już jest wszystko ok. I teraz tak, ptaszek i zielony gorący kubek. Jest zielony gorący kubek, więc przesuwamy. A teraz łańcuch i dziecko.
Czyli tym razem przesuwamy w lewo. I jeszcze litera F i waga. Waga jest tutaj, więc przesuwamy tym razem w prawo dwa razy ten obelisk. Czyli raz i jeszcze raz. O, i voilà! Zagadka rozwiązana, moi drodzy, drzwi otwarte. No i to już prawie koniec poziomu, ale jeszcze... Właśnie, czy o czymś nie zapomniałem? No właśnie, jeszcze trzeba zdobyć relikt i wam teraz pokażę, jak można go zebrać. Także wspinaczka, o, na szczyt tych obelisków i skaczemy w ten sposób. Docieramy na tę wnękę, opuszczamy się, no i jest relikt, jest też duża apteczka przy okazji. I to jest tym razem zmumifikowany kot. Kiedy kult bogini kotów Bastet, zwanej także Bast, stał się popularny, Egipcjanie często mumifikowali koty i sprzedawali je pielgrzymom, którzy składali je bogini w ofierze. Taka ciekawostka. No to co, kończymy level. To już wszystko, co chciałem zrobić. Proszę bardzo, 24 zabitych, 36 zasobów, no i wszystko jest. Generalnie zapisik. No i kontynuujemy naszą wyprawę. Obelisk Khamoon to jest nasz kolejny etap. I zaczniemy znowu od dźwigni. To już chyba szósta dźwignia, już nie jestem pewien. <laughs> O, jeszcze mała apteczka przy okazji. I tym razem pójdziemy sobie w tę stronę. Tym razem będziemy musieli no, troszeczkę uników robić, żeby przejść przez te pułapki, na przykład przez te zgniatarki, jak to nazywam. O, to już troszeczkę ciężej jest, ale daliśmy sobie radę. Tutaj muszę znowu to samo zrobić, więc no troszeczkę no nudy, jak Kevin sam w domu, ale nic nie poradzę. <laughs> Dobra, i teraz musimy się śpieszyć, żeby dostać się na tę platformę, zanim ona się podwyższy. I kontynuujemy wspinaczkę. Ja czasami podziwiam Larę, że zobaczcie, tyle się ona wspina, a nie widać po niej jakiegoś zmęczenia, wręcz żadnego zmęczenia. Lara to musi być naprawdę wysportowana i za to ją podziwiam.
Okej, siódma już chyba dźwignia. Tym razem wysuwa ona drążek, więc nic wielkiego, ale jest pewien haczyk polegający na tym, że ten drążek się po jakimś czasie znowu schowa, więc no trzeba się pośpieszyć, jeśli chcecie, bo akurat to jest drążek prowadzący do sekretu. I hopsa. Ślicznie. I wspinamy się dalej. O, teraz chcę się złapać krawędzi. Co do tego poziomu, to nie jest on zbyt długi, ale już nie zdążymy go przejść w tym odcinku. Teraz troszeczkę po ścianie, niczym książę <laughs> z wiadomej już gry. W ogóle te pułapki ta pułapka mi przypomina pułapkę z gry Hugo Gorączka Czarnych Diamentów, te pociski. O, to już musiałem trochę oberwać, żeby dostać się na szczyt. Dobra, zdążyliśmy, moi drodzy. I jest pierwszy artefakt. I są tu tym razem cztery takie do zebrania. No dobra. Jesteśmy na szczycie, o to chodziło. I teraz shotgun się spisze. Mam nadzieję. Dawaj, gościu. No i zobaczcie, kolejny przypadek, gdzie przeciwnik szarżuje, ale to jest akurat jego ostatnie chwile w życiu. <laughs> Dobra, kolejne pułapki. Oj, dobra. I teraz pójdziemy w tę stronę. Dźwignia numer 8. I tym razem taki most przewraca. A i otwiera się krata, więc takie dwa w jednym.
Dobra, dajesz, Lara. Aha, ostrze. Trzeba uważać. Najlepiej trzymać się środka. Wtedy macie największe szanse na przeżycie. I wiecie co, tutaj już sobie zakończymy odcinek. Powinien być punkcik kontrolny, więc zapisik. I dziękuję wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się ciepło. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.